Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. Dzisiaj jeszcze jeden dzień się potrzebuję zrelaksować. Znowu mam godzinkę wolnego tylko, tylko dla siebie. No i zagramy dzisiaj w grę, o której wspominałem we wczorajszym materiale z Mortal Kombat 2, czyli w Dooma, a konkretnie w Dooma 2, bo mi Doom 2 bardziej spasił. Bardziej spasił z dwóch powodów właściwie. Czekajcie, niech się... Jest dźwięk? Jest dźwięk. Wybierzemy sobie środkowy poziom trudności. Tutaj coś się przynajmniej tutaj dzieje, jest więcej przeciwników, nie będziemy chodzić po pustych pomieszczeniach. Doom 2 spasił mi bardziej z dwóch powodów. Pierwszy taki, który no powiedzmy, no miał wpływ 25%, tak obrazowo to zróbmy, to są levele. Dużo bardziej mi się tutaj levele podobają niż w pierwszej części. A drugi powód to jest już rozpierducha totalna, to jest to, że w drugiej części mamy do dyspozycji pod klawiszem numer 3 dwururkę. To jest broń, aż mam teraz ciarę po prostu, to jest broń, która powoduje totalną rozpierduchę w tej grze. Poplułem się znowu przez was, ja się pluję przez was. Która powoduje totalną rozpierduchę w tej grze, zmiata nawet, nie wiem, 5-6 przeciwników naraz. Długo się strasznie przeładowuje, ale jak już wycelujemy dobrze, to efekt jest po prostu druzgocący dla przeciwników, także to jest mistrzostwo świata ta dwururka. No i ona tutaj jest. Także to były te dwa powody. Natomiast czekajcie, bo tutaj jeszcze będzie chyba ciul jeden. Natomiast generalnie pierwszy kontakt z gierkami właśnie strzelankami 3D, no nie możemy mówić Doomopodobnymi, jeszcze nie na tym etapie. Miałem w pierwszej klasie, nie, możemy mówić Doomopodobnymi, możemy. Miałem kontakt w pierwszej klasie liceum. Generalnie do liceum, do klasy informatycznej poszedłem dysponując jeszcze w domu niestety Atari 65XE, dopiero pod sam koniec tej pierwszej klasy, bo w maju, 5.5.95, czyli pod koniec pierwszej klasy liceum, gdzie już miałem informatykę w szkole, gdzie uczyliśmy się programować, nie miałem tego peceta. No to na pierwszych zajęciach pan Andrzej, pan z informatyki, pozwolił nam, podratujemy się troszkę zdrowiem tutaj, pozwolił nam pograć, no tak, żeby poznać się z komputerami, ze sobą, z nim, oswoić się, zanim przejdziemy do tej właściwej nauki, pozwolił nam pograć w Wolfensteina, czyli tą gierkę, która to wszystko spowodowała. Tutaj w ogóle skoczyliśmy tam na taki stolik i tutaj się otworzyło przejście, nie? I mamy bazukę, ale tą bazukę sobie na potem zostawimy. No i był na dysku twardym komputera 486DX33, bo takie żeśmy mieli w naszej pracowni, był właśnie Wolfenstein. Natomiast Wolfenstein nie zrobił na mnie wrażenia z kilku powodów. Pierwszy powód był taki, no najważniejszy, że kupywało się już wtedy gazetę Secret Service i miało się pełną świadomość tego, co już jest dostępne na rynku, jakie już są gry i był właśnie Doom.
Kojarzycie w Secret Service te rozkładówki z jakimiś takimi topowymi grami, jak właśnie Mortal Kombat z ciosami czy Doom, no to robiło przeokropne wrażenie. Znaczy przeokropne pozytywnie, nie? Tutaj się teraz otwarł sekrecik. No i jak się widziało te grafiki, ten mroczny klimat, no te wspaniałości, które dawał Doom, no to Wolfenstein się nie mógł, kurde, podobać. Drugi powód, że ten Wolfenstein mi się nie podobał, był taki, że w Wolfenstein każdy z tych leveli był strasznie monotonny. Kurde, tam bez tej mapy szło się totalnie zgubić, gdzie się jest, w którym kierunku iść, bo wszystkie tekstury dokładnie te same, no wszystko tak samo. W kolejnym levelu no tekstura się zmieniała, ale znowu była cały czas przez cały level. Było to monotonne. No i mi się też nie podobała strasznie kolorystyka. To było takie, nie oddawało klimatu absolutnie jakiejś takiej właśnie twierdzy tej Hitlera, czy gdzie tam się przemieszczaliśmy. Było takie zbyt kolorowe, zbyt jasne, zbyt takie czyste. No, w Doomie jest klimacik, tu mamy ten mroczny klimat, widzimy te niebo takie, widzicie, taka, no takie no mroczne w sensie. Tekstury są w każdym miejscu inne, no tu jest zupełnie inaczej, tu jest pięknie po prostu. Wszystko żeśmy ogarnęli, tam u tych gości byliśmy. Upewniam się, tutaj byliśmy, tutaj secret zdobyty. Aha, jeszcze jeden sekrecik jest tutaj na ścianie. Aha, jeszcze tam tego gościa musimy. Tylko mamy full energii, to nie zdobędziemy. Tego jeszcze rozciulamy i mamy chyba 100 na 100 zaliczone. Ewentualnie jakiś itemów braknie. Także Wolfenstein mi nie siadł. No, graliśmy w szkole, no bo to była najciekawsza gierka, która tam się na dysku znajdowała. Będzie jeszcze jedna setka? Będzie. Aha, wszystko na setkę przeszliśmy. Natomiast w 1995 roku, jak już rodzice kupili mi peceta, to oczywiście Doom i Doom 2 były to pierwsze gierki, jeden z pierwszych gierek, które zagościły na moim dysku twardym, no i łupało się w to niemiłosiernie. Po prostu to były dziesiątki godzin spędzone przy Doomie. To, jaki klimat tworzyła gierka, kiedy, nie wiem, zgasiło się światło w pokoju, odpaliło się głośniej dźwięk, do tego zresztą zaraz przejdziemy, to grało się po prostu cudownie. Człowiek się potrafił niejednokrotnie wystraszyć, no gęsia skóra się czasami robiła podczas grania. Ja nawet raz autentycznie, autentycznie zleciałem z krzesła. To było w momencie wtedy, kiedy podpiąłem sobie do peceta, bo przez dłuższy czas nie miałem karty dźwiękowej, grałem na PC speakerze albo bez dźwięku, zależy, co gry oferowały. Podpiąłem sobie kartę dźwiękową, którą kupiłem za 185 zł, podpiąłem moją wieżę Technicsa z głośnikami PMPO 165, dobrze mówię, 165 W PMPO i jak w jednym momencie strzeliłem shotguna, jak to <laughs> pierdylło i jeszcze się zgrało z jakimś takim rykiem któregoś tutaj stworka, no to ja zleciałem z krzesła, no to było niesamowite. Poza tym to, co jeszcze różniło, poza samą grafiką piękną, teksturami, no tym wszystkim, jak to wygląda, Dooma jeszcze właśnie różniła od tych wszystkich innych gierek Ruszył dźwięk. No, dźwięk tutaj jest naprawdę tych strzałów, może teraz nie robi już wrażenia, ale kiedyś to było fenomenalne. Odgłos tych wszystkich shotgunów, dwururek i propos dwururek, tutaj zaraz będzie dwurureczka. To było niesamowite, pogłośnione, włączone jakieś tam, wiecie, ultra bass system, jak to było modne we wieżach z tamtego okresu. No to było coś pięknego. No i ta broń, patrzcie, co to zaraz będę nią robił. Wyjdziemy sobie stąd, jakiś ciul powinien łazić. Postaram się, no tu jest jeden akurat, ale zaraz sprzątniemy kilku naraz, nie? To jest rozpierducha, to jest rozpiździel totalny. Patrzcie, jak tam dwóch padło. Teraz temu łeb odstrzelimy. <laughs> Ja mam gęsią skórę, no. Wspomnienia są piękne z tą gierką, z tą bronią. Szkoda, że Doom nie oferował grania po sieci. A czy to mówię przez pryzmat czasu, wiadomo, bo na tamten czas, kiedy graliśmy właśnie w Dooma, to nam ten tryb sieciowy nie był potrzebny. To była i tak rewolucyjna gierka, że wystarczył na ten single player i ta radocha rozwalania tych potworów i ten multiplayer nie był nam tak naprawdę super jakoś potrzebny, bo i tak bawiliśmy się niesamowicie przy tym, co oferowało po prostu single player. Ja oczywiście Dooma, często mówię oczywiście, nie? Ja Dooma jedynkę i dwójkę przeszedłem, natomiast to było przechodzenie na zasadzie zrobić to jak najbardziej perfekcyjnie, czyli starałem się tak zabić przeciwników, żeby żaden mnie nie zranił. Robiłem, jak mi się to... Czekajcie, jeszcze jakiś patafian tam chodzi. Jak on wskoczył na górę? A, dwóch było, dobra. Kurde, ma mało energii. Czekajcie, jeszcze wskoczę tutaj, bo się zagadam głupio i padnę. Tu jest energia, tam jeszcze jakiś jeden fagas strzela, chyba ten taki stworek chodzący. Czekajcie. No co tu strzela, kurde? Ale mam dreszcze teraz, <laughs> poważnie wam mówię. To jest ten moment, kiedy... Nie no, ja mam gęsią skórę, stoją mi teraz włosy, poważnie, nie? To jest właśnie ten moment w tej grze, jak już się tak wczujecie, jest ten dźwięk, słyszycie potwora, że on gdzieś tam jest, a go nie widzicie, no to kurde, to jest Doom, nie? To jest coś pięknego. Natomiast wracając, ja grałem w Dooma tak, że jak już zabiłem na przykład tych dwóch pierwszych, no to wiadomo, Save, ARF, Save. Szedłem dalej. Ktoś mnie tam zranił, że mi tam spadły procenty, no to kurde, load i jeszcze raz próbowałem, aż przeszłem po prostu perfekcyjnie. No i tak właściwie całą gierkę przeszłem. Takie, no może nie oszustwo, ale takie bardzo ułatwianie sobie. Jednym ciągiem nigdy mi się nie udało i nigdy chyba tyle czasu nie poświęciłem gierce, żeby jednym ciągiem, tam jesteś Franco jedna, jednym ciągiem przejść. Jeszcze sobie pójdziemy po te naboje, bo tutaj naboje na wagę złota. Jeszcze sobie weźmiemy. Aha, tutaj było. Dobra, nieważne, idziemy. No, Doomem oczywiście byli zarażeni totalnie wszyscy. Nie było osoby, której Doom by się nie podobał. Każdy grał, każdy o tym mówił. Oczywiście niektórzy mieli lepsze warunki do grania, niektórzy mieli gorsze, ale o co chodzi? Giń, Franco. Tutaj się jeszcze chyba z tyłu teleportują zaraz, weźmiemy sobie energię. Ja miałem 486 DX400, 4 MB RAMu i półmegową kartę graficzną na ISA. No i ten Doom chodził nawet w tym okienku, czekajcie, nawet w tym okienku chodził naprawdę dobrze. Tak mi się wydawało do momentu, kiedy mój kumpel Kobra Nie kupił sobie praktycznie identycznego peceta jak ja, bo z taką listą poszedł co chce, tylko niestety wtedy w Wideobicie mieli promocję i w tej samej kwocie co karta ISA dostał kartę VLB. Jak ja zobaczyłem u niego, jak ten Doom chodzi, jak on ruszył do przodu i to zaczęło się to takie falowanie, jak idziemy, jaka to była drastyczna różnica w prędkości tym, co ja miałem. No wiadomo, teraz nazywamy to FPS-y, wtedy jeszcze nie wiedziałem, że to się tak nazywa. Po prostu no, zapragnąłem mieć kartę taką jak Cobra. Nie doczekałem się niestety, bo szybciej poszła aktualizacja całego kompa do Pentiuma, właściwie do K5PR90, ale różnica była diametralna po prostu. Czekajcie, wyjdą te ciule, jeszcze jeden. Natomiast były też osoby, które no, niekoniecznie mi się poszczyciło z kompem, jeżeli chodzi o Dooma, bo mój serdeczny przyjaciel z liceum Tolo, to była pierwsza osoba, która w ogóle miała w liceum kompa. On miał 386 DX, DX40. Gdzie ten ciul jest? Czekajcie, bo coś mnie goliło i nie wiem co. Tutaj, aha, bo oni tam na dole teraz są. Tutaj są jeszcze te patafiany jeszcze. Bo ja tam muszę spaść po niebieski klucz. No w każdym razie Tolo miał DX-a 386 DX40 i był to sprzęcik niestety, na którym Doom, tak jak teraz tutaj widzicie, niestety nie działał. Czekajcie, bo tu jest ciemno. Tu jest ciemno. Tam niestety Tolo musiał grać mniej więcej w takim ekraniku. No to jeszcze nie było tragedii. No troszkę się człowiek przesunął, coś tam widział, ale były osoby, które były tak napalone na Dooma, tak chciały go koniecznie zagrać, a dysponowały na przykład 386 SX, no to wtedy granie już <laughs> było na takim znaczku pocztowym. To już trzeba było ryj przykleić praktycznie do ekranu. No i przeciwnicy, którzy gdzieś tam dalej byli, no to praktycznie nie było ich no widać, bo byli tak spikselowani, że to jest masakra. Tutaj będzie gdzieś jeszcze karta, tylko muszę jeszcze porozwalać, niebieska karta, bo trochę gadam z Wami i po prostu się gubię troszeczkę, gdzie jestem. Jeszcze mamy 80 energii, jest ok. Tamtego rozdupcyło. Fajnie, że w te beczki można walić, rozpiżdżać je. Dobra, mamy niebieską kartę, idziemy do wyjścia. Tu już nie gram na sekrety w tym levelu. Tutaj sobie jak najszybciej przejdziemy. Tędy jest wyjście. I w jeszcze jedne niebieskie drzwiczki musimy wejść chyba. Tylko to było w drugą stronę. Dobrze gadam? Tak, tutaj i tutaj już będzie koniec levelu. I jeszcze Wam jedną rzecz chcę pokazać. Pokażę Wam tutaj to przy okazji tego tutaj miejsca. Nie wierzę, że tak nie robiliście. Po prostu nie uwierzę. Każdy tak robił, kto pierwszy raz grał w Dooma, na pewno się dał na tym złapać. O co mi chodzi? Stoimy sobie tutaj w pomieszczeniu. No i słyszymy, że tam za rogiem jest jakiś stworek, nie? No to wiadomo, opanowaliśmy już strafowanie, no bo tylko cieniarze chodzą w ten sposób. Nie, no trzeba strafować, nie? <laughs> I jak ja strafowałem, słysząc wroga, to robiłem tak.
I wyglądałem za ten murek, nie? <laughs> Tak jakby on był prawdziwy, a ja tu stał, nie? Także za każdym razem na początku, i to było przez kilkanaście dni na pewno, może kilka tygodni nawet, ja tak wyglądałem i <laughs> sprawdzałem, czy tam nie ma jakiegoś stworka, ale na bank wy robiliście tak samo. No to tylko pokazywało, jak gierka była zarypista, jak potrafiła zmusić gracza, żeby wczuł się w klimat tej gry i jak bardzo uważał <laughs> właśnie na przeciwników, szukał ich, wyglądał za nimi. No to było fantastyczne. Nie to, Enter, spacja. Jeszcze sobie chwilkę trzeci level zagramy. Gierka oczywiście się robiła coraz trudniejsza, było więcej przeciwników i tak dalej, i tak dalej. I nie pamiętam, czy to było w jedynce czy dwójce, jak przechodziłem. Nie pamiętam, niestety nie pamiętam, ale ostatni level to była taka wielka, ogromna arena, bez żadnych zakamarków, po prostu pusta przestrzeń z widocznym niebem i tam co chwilę rodziły się stworki. Był też ten główny bosior. Latało tych kul takich ogromna ilość. Mam 28 energii, kurde, muszę mega uważać teraz. I no na 486DX, oj kurde, na 486DX 400 praktycznie nie dało się tego normalnie przejść w pełnym ekranie. Gra tak niesamowicie zwalniała z taką ilością tych przeciwników na ekranie, że no to było tam, to były dwie klatki, więc no trzeba było się ratować zmniejszeniem ekranu. Dopiero sprzęty jak Pentium setka ogarniały coś takiego i pamiętam, jak kiedyś byłem na targach właśnie, tam był Doom odpalony, wpisałem sobie kod na ostatni level i na Pentiumie 100 albo 120 to wtedy był, dało się normalnie zagrać w ten ostatni level bez przycinania, nie? Także no gierka miała naprawdę solidne wymagania. A teraz, kurde, <laughs> widzieliście ile? Czterech padło naraz, nie? A teraz już nawet chodzi na małym Atari. Kurde, tu jest energia, dobra. Jeszcze zerkniemy tam za róg, czy czegoś nie ma, tylko musimy się, kurde, jest ciulik. Musimy się skradać, bo jeden dobry, no nie, dwa dobre strzały i leżymy, nie? Ile się już nagrywa? 13 minut, trzeba kończyć, kurde. Reasumując, przefantastyczna gra wszechczasów, która no, doczekała się wersji na każdy komputer, wszędzie się... Zaraz zginę! Uciekaj, Tomek, ciulaj! Mamy maszynówę, mamy maszynówę. Gdzieś tu leży, czekajcie, nie dostanę, nie dostanę, mamy maszynówę, jeszcze wam pokażę. 3 energii <laughs> i nie żyjemy, kurde. Gierka, do której się wraca po prostu z największą przyjemnością, która się według mnie kompletnie nie zestarzała. I grałem u Cezarego w te nowe Doomy, te jakieś tam Eternal, coś tam. To już nie jest to. Dla mnie Doom 1 i 2 to są najlepsze giery, jeżeli chodzi o Doomy, bo tych wersji jest kilka. Ta pikseloza, to wszystko tutaj to jest coś wspaniałego. Chciałbym kiedyś zagrać w oryginała, który był chyba na płytce wydany, nie? Bo tam było CD audio, z tego co pamiętam, i usłyszeć tą muzyczkę po prostu CD audio. Nie wiem, czy teraz nie mylę. Wiem, że jest Doom z CD audio. Poprawcie mnie w komentarzach. Albo zagrać tą gierkę na Gravisie Ultrasound, nie takim tanim Sound Blasterze, który gdzieś tam plumka, ale zagrać na karcie, która dawała naprawdę przepiękne brzmienie MIDI i posłuchać tej muzyki albo właśnie audio, albo z gusa. Dajcie znać w komentarzach, jak wy odbieraliście Dooma, jak go teraz odbieracie, który jest dla was lepszy, jedynka czy dwójka. Ja wam dziękuję Wrzucam to wszystko na kompa, szybko zmontuję, bo to jest moment i biorę się dalej za granie. Load save, load save, na razie, hej.